Z tej strony oczywiście świat z klocków Lego, a inaczej świat z Lego. Dzisiaj, tak jak obiecałem Wam, już chyba o siedemnastej wstawiłem shortsa, czy chcielibyście e, animację, znaczy animację, jak robić animację dokładnie. E, wstawiłem też ankietę, miała jeden głos, nieważne, e, wynosi na to, że tak, chcecie, bynajmniej ta jedna osoba chce. Dlatego dzisiaj właśnie zrobimy taką animację. Tak jak mówiłem, będzie ona polegać na chodzeniu minifigurki, a potem ewentualnie jeszcze zrobimy coś, jakąś krótką, szybciutką animację, także zaczynajmy. O zostawienie łapki w górę, subskryba i, i no, i zaczynamy. Ok, moi drodzy, posprzątałem scenę z figurek z Ninjago. To tu będzie stać ogólnie. I tak, yy, do pokazania użyję takiego zwykłego ludzika po prostu. No, myślę, że niczym się nie wyróżnia zwykły ludzik, tak? Żeby nie było, że na przykład ogranicza jakiś ruch, żeby nie było, że ktoś powie,
Ale on to robi z figurkami z Ninjago, a nie one mają maskę.
no nie, zrobię to tak. Poza tym myślę, że będzie to najlepszy przykład. Także zaczynajmy. Wiele z osób, y, robiąc takie właśnie animacje i oczywiście no chodzenie jest dosyć ważne, tak, ponieważ no jeśli figurka będzie się teleportować, no nie robi to zbytnio wrażenia. Także większość z moich znajomych oraz osób, które zaczynają, robią to w ten sposób, czyli figurka stoi, robią zdjęcie, biorą nogę figurki, dają ją na maksa, robią zdjęcia i figurkę stawiają tutaj i robią kolejną klatkę. Żeby nie przedłużać, przyspieszę ten proces i pokażę Wam, jak wyjdzie taka animacja. Potem pokażę Wam, jak zrobić to lepiej i mam nadzieję, że przyda się Wam mimo to wszystko, także szybki timelapsik.
Ok, zrobiłem, także możemy zobaczyć efekt końcowy. Tak jak mówiłem, nie wyjdzie to najlepiej, ale no muszę powiedzieć, że nie wygląda to aż tak źle, jak mogłoby to wyglądać. Uwaga, no właśnie. Figurka się tak jakby teleportuje, także ja bym też zmienił klatki na sekundę. Mówiłem wam też w poprzednim filmie, jeśli ktoś mnie nie oglądał, polecam zobaczyć, chociaż jest strasznie kiepskiej jakości, bo wtedy nie wiedziałem za bardzo, jak się robi filmy i nadal do końca nie wiem, ale no jest lepiej. Yy, mówiłem tam, że ja preferuję szybkość klatek na sekundę na piętnaście ustawić, wtedy wygląda to lepiej po prostu i nie mówię, że wygląda to źle, ale wygląda to sztywno. Sztywnie. Nie widać, jak figurka rusza nogami, także teraz pokażę wam, jak zrobić to lepiej. Ok, zmieniłem figurkę. Będzie ona pokazywać stopień mniej więcej zaawansowania, jeśli mogę to tak nazwać. Także, żeby było bardziej po naszemu, bardziej po naszym kanale. Szybka zmianka. No i myślę, że możemy teraz dopiero zacząć. Tak by the way, Kais Evo fajnie wygląda w tym kapturze od tej figurki w miarę, także no jest git. Czy ja mogę sobie światła? Nie mam. Muszę zmienić. Yy, także no. Możemy zacząć. Yy, jeśli chodzi o właśnie kolejny etap, będziecie potrzebować masy mocującej. Ja na przykład kupiłem swoją w Rossmannie, także możecie po prostu pójść do Rossmanna. Nie jest ona jakoś droga. Wygląda to mniej więcej tak. Wygląda to mniej więcej tak.
Macie tutaj dosyć sporo tego, także myślę, że starczy Wam to na naprawdę długi czas. Eee, sekundę, tylko sobie to naprawię. Ok. No i gdy mamy, potrzebujemy e, wziąć takie coś. Możliwe, że macie to gdzieś w domu, bo jest to do obrazów czy coś. Potrzebujecie taki mniej więcej kawałeczek, nawet mniejszy. No i pierwsza klatka wygląda tak, że robicie zdjęcie figurce. Potem, jeśli zaczynamy od tutaj od, od prawej, no, lewej nóżki, przepraszam, to prawą yy, nogę daje, dajemy, pff, nogę, prawą rękę dajemy do tyłu, ale leciutko. I prawą no, lewą nogę trochę do przodu. O, właśnie w ten sposób. Praw, lewą rękę, prawą rękę, no właśnie, możemy do, do przodu dać. Tą dajemy jeszcze bardziej do tyłu. Tą nogę jeszcze raz podnosimy, czyli znowu druga klatka. Trzecia polega na tym, że drugą nóżkę również robimy tak, żeby figurka była na krzyż. Znowu rę-, ręce minifigurki idą. I po co nam była masa mocująca? Po to właśnie, żeby tą figurkę utrzymać, bo no nie stoi. Także za pomocą niewielkiej dosłownie ilości masy mocującej, ja wziąłem nawet za dużo, także wezmę, żeby nie było jej widać aż tak mocno. Bierzecie, przyklejacie w ten oto sposób, o tak, i przyklejacie taką figurkę, o, w ten sposób. I robicie zdjęcie kolejnej klatki. Jeśli figurka kładzie tu nóżkę, zaznaczcie sobie to najwyżej, albo zapamiętajcie. Połóżcie, wyprostujcie rączki minifigurki. Robicie klatkę, dajecie rączki trochę tak i znowu figurka stoi normalnie. Po czym wystawiamy tą nóżkę, czyli w tym przypadku prawą.
Lewą rękę dajemy do przodu, ale znowu lekko. Prawą rękę zostawiamy na razie nieruszoną, także hops. To unosimy, to dajemy do tyłu, to do przodu. Hop, kolejna klatka i dajemy tą nóżkę tak, ręce znowu do przodu, do tyłu. Bierzecie kawałek właśnie masy mocującej, nie umiem tego wymawiać. Przyczepiacie do nóżki minifigurki i mniej więcej tu, gdzie minifigurka stała, a tam, gdzie ma pójść, przyczepiacie ją w ten sposób. Zrobię nawet nie tyle co cięcie, tylko żebyście widzieli, przyspieszę wam to i widzimy się za chwilę.
Okej, zrobiłem, tak jak mówiłem, przyspieszyłem wam to i możemy zobaczyć efekt końcowy. Dodałem jeszcze animację zdejmowania kaptura, także tego nie będę wam przyspieszał razy dwa, tylko nie wiem, razy pół, może coś takiego. I dajmy to na piętnaście klatek, ponieważ jest to nowa animacja. Ewentualnie możecie sobie, jeśli będzie za szybko, na trzynaście. My najpierw zobaczmy tak, czy będzie dobrze. Wygląda to na pewno lepiej. Robię to też na szybko, także nie wygląda to jakoś super, ale mówię, możemy dać na trzynaście i wygląda to jeszcze lepiej. Także myślę, że pomogłem wam. Można dodać do tego jeszcze więcej e, żywości, takiej tej figurki, radości. Także postaram się to zrobić. Ale to już po cięciu. Będę wykorzystywał to samo właśnie co tutaj. Możecie też zmniejszyć na przykład na dwanaście, jedenaście dajmy. I po prostu możecie sobie to zrobić. Będę z, zrobię jeszcze jedną animację lepszą, trzecią. Nie będę wam pokazywał całego procesu. Znaczy pokażę wam, ale dam to razy dwa. Będę używał w razie jakby co tego samego co jest tutaj, także myślę, że ze spokojem każdy z was się połapie. Tak, włoski są od Jaya, gdyby ktoś pytał. Yy, także no, widzimy się za chwilę.
Ok, moi drodzy, jestem już. Zrobiłem tą animację, jest to dosłownie to samo, co ta druga animacja, tylko z trochę świeższymi animacjami, znaczy ruchami figurki. Także mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jeśli miałbym to porównać do czegoś, tą animację, którą zrobiłem teraz, yy, na pewno wszyscy lub większość z Was kojarzycie Minecrafta. Yy, mały spoiler, będą na tym kanale też serie z Minecrafta, także piszcie tylko, czy chcecie. A ja najwyżej Wam dam w opisie tego kanału link do kanału z grami, na którym będzie na pewno Minecraft. I jeśli miałbym właśnie porównać to, co, to y, właśnie tą animację do czegoś, to bym porównał to do tekstur packa z Minecrafta Fresh Anima- Animation. Także ja nic nie mówię, zobaczcie sami. Okej. Mam nadzieję, że pomogłem Wam. Także, tak jak mówiłem, film wleciał. Na spoiler, na pięćdziesiąt subskrypcji będzie spec-, spe-, specjal i będziemy albo z-, zrobię live'a składania jakiegoś zestawu, a drugiej opcji niestety nie mogę Wam po-, powiedzieć, bo jest to tajemnica, ale mam nadzieję, że Wam pomogłem, a szczególnie, szczególnie mojemu koledze, który powstał, ten film powstał właśnie dzięki niemu, także miłego oglądania życzę i w sumie powinienem to powiedzieć na początku, ale jeśli co zobaczyliście, to bardzo Was doceniam i pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę oraz subika i możecie też zobaczyć s-, y, odcinki na moim kanale, dać subika, co już mówiłem trzy razy, ale możecie też zobaczyć shortsy lub poprzedni film, jak kręcić dobre animacje, także muszę Wam powiedzieć, że postarajcie się dobić te pięćdziesiąt, bo będzie coś fajnego. Mogę zdradzić, że pokażę Wam twarz, nie całą, ale pokażę, także dobrego wieczoru Wam życzę. Bye, bye.